Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Filip Filipo Vlogowiec Zufla, a dziś pokazuję Wam moje spinery. Pierwszym spinnerem to jest o taki pod światło złoty spinner, którego zakupiłem w Chińczyku w wzorcowni, w H M-ie, Mixmodzie znaczy się. Teraz pokażę Wam drugiego, a potem będzie podsumowanie, który się dłużej, który się dłużej kręci. Ten nie wiem jaki kolor, ten jest naprawdę metalowy w porównaniu z tym. Ten ma kolor złoty. Naprawdę wszystko, naprawdę pełen podziwu. Te dwa sobie zakupiłem w Chińczyku, w Mixmodzie we Włocławku, we wzorcowni. I teraz przechodzimy do moich zdjęć dziecka. Moje zdjęcia dziecka są takie. Już się nimi długo bawię. Teraz wam pokażę tego. Czarniutki, piękny. Fajny, fajny. Odkładamy do kolekcji, czyli tutaj. I przechodzimy do ostatniego spinerka. Też taki fajny, niebieski. Też dostałem na Dzień Dziecka. Fajnie się kręci, a teraz przechodzimy do podsumowania kręcenia. Dobra, pierwszym spinnerem, który będzie się kręcił, jest to ten niebieski. Jest on bardzo szybki. Możecie go kupić w kiosku zabawkowym nawet na Kaliskiej Dziewińskiej. Tego też również możecie kupić na Kaliskiej Dziewińskiej w Włocławku. Serdecznie zapraszam do kupowania. Jest warto. dziewiętnaście, dwadzieścia złotych. Albo osiemnaście, przepraszam. Ten spinner złoty kosztował mnie, widzicie jak on się szybko kręci, aż widać nawet jakby się w ogóle wolno kręcił. On kosztował mnie dwadzieścia trzy złote. Więc bardzo pełen jest podziwu. A ten kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Tamte też, pomyliłem się. Tak oto to wygląda. Podsumować tą czwórkę. Ten ma dla mnie pierwsze miejsce. Drugie. Nie, te mają remis, bo one tyle samo się kręcą, bo to są takie same. Ten ma drugie.
A ten trzecie. Jak Wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, link w opisie, gdzie można kupić te spinery.